Z pòkòleniów jidą klëczi, jaczé lëdztwò bëlno trzimie, Że w ti zemi jaż pò wieczi Swiąda Kaszëb nie zadżinie.
Temù niechbë pò kùńc czasów Nieslë tczã ti zemi gzubë
Do ji dzejów, jezór, lasów, Żebë nie przëszła do zgùbë. Niech mdze chwała rodny mòwie I kùlturze z nią złączony, Co òd ksążąt lud nasz chòwie, Bò Kaszëbóm namienionô. Chcemë z nią jak nasz Wëbicczi, Co sã rodzył w Bãdominie, Generalsczé sprzëgac lécczi, Pòczim żëcé w nas nie minie.
Tej le w marszu pòjmë drawò Pòdług sëna rodny zemi,
Tatczëznowi bronic sprawë, Jaż na lepszé sã òdmieni. Niech mdze chwała rodny mòwie I kùlturze z nią złączony, Co òd ksążąt lud nasz chòwie, Bò Kaszëbóm namienionô. Niech mdze chwała rodny mòwie I kùlturze z nią złączony, Co òd ksążąt lud nasz chòwie, Bò Kaszëbóm namienionô.